Kamerkę jeszcze weźcie.
No właśnie, jeszcze kamerą jeszcze powiedzieć.
Już daj. O, już daj.
Bo dobre coś przechwytywanie ekranu.
Czarny ekran jest.
Gówno.
No, czarny ekran jest.
Czekaj, to spróbuj inaczej. To weź wyłącz tego streama. Wejdź na O B S a.
Zatrzymaj.
I zamiast... <clears throat> Tak, zatrzymaj.
Ej, zobacz, co mi piszą, zobacz, zobacz.
<laughs> To się nazywa Cichy Azyl.
No i co? No i gówno.
Widać, Igorek?
Nie widać.
E, czekaj, bo ja wyszedłem. <laughs> Już wiem.
Nie widać.
Nie, nie widać.
Hmm, dobra. To ostatni pomysł, jaki mam, to wyłącz, jeszcze raz usuń to przechwytywanie gry.
Zobacz. Masz bana, chłopie, masz bana.
Ja?
Nie, ten frajer. Zobacz, co mi tu wypisał.
Jak, Igorek, widać wszystko?
No widać ten. Aj, widać!
A widzisz.
Kochanie.
Informatyk.
He, he, he.
Dziewczyna, ja tu, ja O B S a używałem jeszcze cztery lata temu.
<laughs> Streamer Jonasz.
No to w nagrodę wyślijcie mi donata. A słychać?
Chwilę, jeszcze musisz kamerkę wirtualną
Słychać mnie w
Nie,
odpalić.
ogóle?
Dawid.
Co ty myślisz, że kamerkę musisz odpalić?
A słychać?
Włączę kamerkę. Włą- Włączę
Dawid.
Musisz tam, musisz podłączyć nawet.
kamerkę.
A gdzie to się włącza?
Dawid, musisz dać teraz pochwałę Jonaszowi.
Zaraz dam, zaraz mu wyślę skina.
Na rano i ulicę musisz dać chyba.
E, tam masz coś takiego jak uruchom kamerkę wirtualną po prawej stronie, po zatrzymaniu.
No, na pewno!